Zapraszamy na bezpłatną konferencję Trade Wars. Link w opisie.
Witam wszystkich, z tej strony Merol, mamy dziś dwudziestego trzeciego października i zapraszam na przegląd analizy technicznej. W dzisiejszym odcinku zobaczymy, jak radzi sobie Bitcoin, czy wybije jeszcze wierzchołek. Oprócz tego zajrzymy do złota oraz do wykresu Coinbase. Serdecznie zapraszam. I standardowo zaczynamy od Bitcoina. Na tapecie cały czas Bobo, także jesteśmy w trybie spadkowym. Przechodzimy sobie już stricte do wykresu. Nie ma tutaj zbyt wielkich zmian od zeszłego tygodnia. Rozpisałem tutaj potencjalny scenariusz. To już właściwie w zeszłym tygodniu było. Tu mieliśmy podbicie. Nie udało im się dotrzeć do tej strefy. Znowu korekta. Natomiast uważam, że będą próbować właśnie zaliczyć tą strefę jako potencjalne miejsce do spadków. I ostatnio tutaj omawiałem, że z Wyckoffa tutaj mamy właśnie strefę. Może zanim przejdziemy do innych metod, to jeszcze szybkie przypomnienie scenariusza. Jeżeli z tej strefy zacznie się spadek, no to to jest czerwony scenariusz i ruch w dół. Jeżeli ta strefa zostanie pokonana, to jeszcze jest szansa cały czas na niebieski scenariusz, czyli wybicie wierzchołka, jeszcze jedna konsolka i dopiero spadki. Ja osobiście handluję pod scenariusz czerwony. Tutaj mam shorty, stąd otwarte, tu będę otwierał następne. Przejdźmy do kolejnego wykresu. I tutaj mm, już stricte jest poziom do handlu, który ostatnio wyznaczałem, ale tutaj jest jeszcze jedna rzecz, która się nam ujawniła, czyli struktura zakończenia korekty. Teraz jeżeli zaczniemy sobie mierzyć od wierzchołka, no to mamy tu czytelną strukturę i falę A, falę B i teraz jest szansa na to, że fala C może nam się narysować. Dlaczego jest to istotne? Dlatego, że poziomy zakończenia korekty są mniej więcej w tym samym miejscu co strefa z Wyckoffa, więc to się nam zazębia, przez co ta strefa spadkowa staje się coraz silniejsza. Natomiast tu trzeba zwrócić uwagę jeszcze potencjalnie, jeżeli chodzi o handel na stop lossa, którego tutaj wyznaczyłem. Ten stop loss, który jest tu, on jest wyznaczony bardziej pod płynność. Natomiast tu jest jeszcze powyżej niego poziom zakończenia korekty na tysiąc osiemset, na osiemnaście tysięcy mniej więcej. Tutaj mamy cenówkę. W związku z tym trzeba uznać, że to jest agresywne wejście i najbezpieczniej byłoby stop lossa dać w ogóle powyżej siedemset siedem, gdzieś w okolicach dziewiętnaście tysięcy pięćset. No, zmienia to drastycznie risk to ratio. Ja osobiście będę próbował handlu z takim ciasnym stop lossem, ale już sobie na drugiej giełdzie przygotowałem setup właśnie z stop lossem w okolicach dziewiętnaście tysięcy pięćset. No i tutaj trzeba wziąć to pod uwagę, że to jest agresywny, a ten dziewiętnaście tysięcy pięćset jest bardziej bezpieczny. Jak dziewiętnaście tysięcy pięćset zostanie przebite, no to wracamy jeszcze raz po A T H.
E, mimo wszystko to jest naprawdę bardzo silna strefa, więc ja będę próbował, e, stąd zashortować. No i właściwie jeżeli chodzi o Bitcoina, to tu nie ma za wiele teraz do dodania. Oscylator troszkę zaczyna się tutaj prze-, przekręcać na wzrost, ale nadal wyższy interwał pokazuje spadki, więc nie możemy jednoznacznie stwierdzić, że wracamy po A T H. E, także no myślę, że najbliższy tydzień to będzie oczekiwanie na zaliczenie strefy i pewnie ją zaliczą. Także zobaczymy w przyszłym tygodniu, jak się rozwinie sytuacja. Jeżeli tu będzie dobry sygnał, no to stąd może rozpocząć się następny swing w dół. To już taki swing konkretny poniżej stu tysięcy i, i niżej. E, więc mimo wszystko, mimo, mimo tego scenariusza, że może jeszcze wybić wierzchołek i wybić tą pozycję, uważam, że warto spróbować, bo potencjalny zysk do ryzyka jest tutaj bardzo duży. Dobra, przejdziemy sobie teraz do następnego wykresu. Teraz sobie omówimy złoto. I złoto jest dość istotnym walorem. Myślę, że wiele osób teraz zwraca na niego uwagę przez ostatnie silne wzrosty. I tutaj mm, trzeba zwrócić na to uwagę, że i Bitcoin jest wypompowany, i złoto jest wypompowane, i indeks S P pięćset też jest wypompowany. W jednym z ostatnich nagrań wspominałem o tym, że D X Y szykuje się do swojego wzrostu korekcyjnego, co pewnie przełoży się na to, że zło-, czas silnej złotówki się kończy i zazwyczaj wzrost na D X Y przekłada się na to, że mamy korektę na Bitcoinie, na złocie, na pięćsetce. I te rynki według mnie szykują się właśnie na korektę. Bitcoin już wcześniej dał nam sygnał, złoto tutaj ostro pompowało, natomiast tu też, e, pojawił się wstępny sygnał na korektę. Tylko że ta korekta, ona wcale nie musi być jakaś super głęboka. Teraz jeżeli sobie spojrzymy na falowość, żebyśmy dobrze wiedzieli, gdzie jesteśmy, to jesteśmy w fali piątej, czyli mieliśmy tutaj falę pierwszą, falę drugą, potem fala trzecia, fala czwarta i od tysiąca dolarów rośniemy z falą piątą. W ramach tej wyciągniętej ładnej fali piątej mieliśmy już tutaj falę pierwszą, drugą i teraz tutaj ten cały impuls wzrostowy to była fala trzecia w fali piątej. Bardzo techniczna, e, zachowywała praktycznie wszystkie tutaj zasady. I ten ruch wzrostowy, który się tutaj narysował, już powtórzył swoje wszystkie korekty i ten impuls się zakończył. Teraz powinniśmy powtórzyć zakres czarnej korekty jako potencjalna fala czwarta i po tej fali czwartej powinniśmy zobaczyć ostatni impuls wzrostowy fali piątej. On też może być wyciągnięty i wnioskuję to po tym, że ostatnie w ogóle ruchy są wyciągnięte. Tutaj piątka w trójce była wyciągnięta. Najprawdopodobniej będą to złoto jeszcze mocno wyciągać właśnie w związku z tym do góry.
I tu pojawia się okazja do handlu, i może nie inwestycyjna, bo złoto jest dość drogie już, ale na pewno okazja handlowa. W ramach powtórzenia czarnej korekty jest strefa jeden do jeden do zajęcia pozycji i ta strefa zaczyna się od trzy tysiące dziewięćset dwadzieścia trzy i ciągnie się aż do trzy tysiące siedemset trzydzieści, więc dość duża strefa. Ciężko złapać tutaj idealne miejsce do zajęcia pozycji. Natomiast cały ten zakres, cały ten przedział cenowy ma za zadanie wypchnąć nam złoto znów powyżej A T H i pociągnąć cały ten impuls tak naprawdę już do samego końca. Więc jeżeli złoto wykona tutaj swoją korektę, a uważam, że jest na to bardzo duża szansa, to to jest strefa, gdzie można będzie długoterminowo odpalać kolejne pozycje swingowe, czyli tak naprawdę poniżej czterech tysięcy, cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt zaczyna się już nasza strefa i warto będzie tutaj właśnie zająć pozycje długie. W międzyczasie może jeszcze się nam narysować struktura. Na razie mamy płytką strefę. Jest już fala B i teraz jeżeli złoto podbiłoby do góry, no to tutaj mamy opcję, że z pięćdziesiątki, czyli cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dwa bądź cztery tysiące dwieście trzydzieści sześć, cztery tysiące dwieście pięćdziesiąt to są następne poziomy zakończenia korekty, które mogą właśnie nam jeszcze zrzucić rynek do strefy. Jak pojawi się sygnał, pewnie to zahandluję. Także tutaj mamy scenariusz rozwijającej się korekty i poniżej tych trzy tysiące dziewięćset jest naprawdę fajna strefa popytowa. I to jeżeli chodzi o falowość. Teraz pokażę Wam scenariusz z Wyckoffa, który się tutaj rysuje. I zobaczcie, że on jest praktycznie taki sam jak falowy. Bardzo, w sensie bardzo podobnie to się zazębia. I tu z perspektywy Wyckoffa w ramach fali czwartej powinna się nam narysować reakumulacja. To jest jedna ze struktur reakumulacji. I ja wybrałem tą strukturę jako przykład potencjalny ze względu na to, że w silnych trendach właśnie te struktury się rysują. I na razie idziemy książkowo. P S Y, Buying Climax, Rally, Test i teraz Selling Climax, czyli panika sprzedażowa, wyprzedaż złota, bo większość uczestników rynku uznaje, że to już jest szczyt ostateczny. A jak się później okaże, w reakumulacji po kolejnym spadku rozpocznie się swing wzrostowy. Mniej więcej to może tak wyglądać. Nigdy to nie wygląda tak samo jak na schematach. Ale Wyckoff nam potwierdza to samo, że poniżej tych trzy tysiące dziewięćset pięćdziesiąt zaczyna się tutaj bardzo fajna strefa popytowa. Także tu na złocie będziemy polować na pozycje długie z tej strefy. I możemy sobie lecieć dalej.
I ostatni walor dzisiejszego dnia. Dziś nie będzie za bardzo altów, tylko właśnie zajrzymy sobie na wykres Coinbase. I wykres Coinbase też jest dość istotnym indykatorem, jeżeli chodzi o sentyment rynku i tego, jak rynek w ogóle podchodzi do całego sektora krypto. Oczywiście trzeba tutaj zwrócić uwagę na to, że wykres Coinbase chodzi praktycznie tak samo jak wykres Bitcoina i reaguje na to, co robi Bitcoin. Więc teraz musimy mieć założenie, że jeżeli Bitcoin rozpoczyna swoją bessę, tutaj jest na to szansa, no to Coinbase też wykona tutaj swoją korektę. Natomiast patrząc na stricte ten rynek Coinbase, to o ile na Bitcoinie są przesłanki na jakąś taką dużą korektę, tak tu na Coinbase niekoniecznie. Jeżeli patrzę sobie na oscylator, to nie ma tutaj sygnału na coś takiego jak bessa. Jest delikatny sygnał na korektę. I to wszystko. I teraz jakie mamy scenariusze? Trzeba zaznaczyć, że mamy tutaj rozrysowaną bardzo czytelną strukturę. Czyli tu mamy strukturę z Fibonacciego zakończoną na poziomie, e, czyli mamy jedynkę, dwójkę i rozpoczął się tutaj fajny, czytelny, silny impuls. Część uczestników rynku będzie uznawać to jako potencjalną falę pierwszą, drugą wewnętrznego swingu, ale ta, to robi się tutaj trochę za głęboko, bo jeżeli faktycznie mielibyśmy uznać, że to jest fala pierwsza, druga wewnętrznego swingu, to z tej pięćdziesiątki powinniśmy już startować. Jest jeszcze szansa na to, że rozbudowywuje się struktura i ta struktura zakończy się też na poziomach w tym miejscu, ale procent na ten scenariusz, że stąd wyruszymy do góry, nie jest już aż tak wysoki. Natomiast jeżeli stąd rozpocznie się wzrost, to to może być mega silny ruch wzrostowy fali trzeciej. Na pewno by się to przełożyło też na Bitcoina i jakieś tam dzikie wzrosty. Ale jednak scenariusz, w sensie jednak ta strefa nie jest jakaś super, bo w impulsie my nie powinniśmy tak głęboko zejść. A tym bardziej, jeżeli przebijemy ten dołek na dwieście trzydzieści pięć, no to już na pewno nie ma tutaj impulsu fali trzeciej, tylko będzie się rozwijała nam nowa struktura korekcyjna. I teraz pod nową strukturę korekcyjną będziemy mieli poziomy zakończenia korekty trochę niżej. One będą tu. Ja bym zrobił taką strefę od dwustu do okolic sto trzydzieści pięć, z czego niebieskie poziomy będą dla nas najbardziej atrakcyjne i będziemy myśleli o zajęciu pozycji właśnie gdzieś tutaj. Teraz jaki z tego wniosek i jak to połączyć z Bitcoinem? No, jeżeli Coinbase pokazuje nam opcję wykonania takiej korekty i spadku jeszcze co najmniej o pięćdziesiąt procent na przykład, no to jeżeli Bitcoin ma zachować się podobnie, no to on też łupnie swoją korektę do okolic pewnie sześćdziesięciu do pięćdziesięciu tysięcy, tak jak to pokazywałem na jednym z ostatnich nagrań. E, także Trzeba się liczyć z tym scenariuszem. Tu będzie na pewno dobra okazja inwestycyjna. No i warto obserwować ten Coinbase, bo jest on też jednym z indykatorów na Bitcoina. Dobra, słuchajcie, mamy na dzisiaj wszystko. Teraz takie podsumowanie. Nie było dzisiaj altów, było właśnie złoto, był Coinbase. Dlaczego? Ponieważ ja szukam cały czas tych przesłanek na to, że Bitcoin faktycznie może wykonać tą korektę i te przesłanki cały czas mi się pojawiają, więc staram się je Wam tutaj przedstawić. Na razie przesłanek na to, żeby Bitcoin pompował gdzieś tam dalej wysoko do góry, według mnie w ogóle nie ma. Więc no niestety po prostu trzeba się liczyć z tym całym scenariuszem, że dystrybucja na Bitcoinie najprawdopodobniej nam się rozrysowała i rozpoczynamy już impulsy spadkowe. Tak naprawdę cała struktura i to, czy faktycznie rozpoczniemy bessę, potwierdzi nam się po potencjalnym zaliczeniu strefy spadkowej i tam będzie nam się rozwijać i rozwiązywać cała sytuacja. Na dzisiaj, słuchajcie, mamy wszystko. Dzięki serdeczne. Życzę Wam dobrego handlu, dobrego weekendu i klasycznie słyszymy się w przyszłym tygodniu w czwartek. Mam nadzieję, że do przyszłego tygodnia strefa zostanie zaliczona i będziemy mogli prognozować dalsze ruchy. Na ten moment tyle. Pozdrawiam, cześć.